Bądź mną. Zajęcia w przedszkolu. Jest okres jesienny, więc wszyscy robią figurki z kasztanów i żołędzi. Każdy robi jakieś żałosne żyrafy i konie. Takie to mało kreatywne i bezpomysłowe. Jebane gnojki z wypranymi mózgami. Zero pomysłu na stworzenie czegoś innego, nieprzeciętnego. Ciekawe, jak one sobie poradzą za kilkanaście lat w życiu, jak jedyne, na co ich teraz stać, to pierdolone żyrafy i konie. Przecież taka żyrafa różni się od konia jedynie tym, że w miejsce szyi wstawiamy dłuższą zapałkę. Noż kurwa mać! Ty postanawiasz wyjść poza schemat, nie ograniczać się jedynie do zwierząt. Budujesz z kasztanów model cząsteczki kwasu hialuronowego. Inne dzieci już skończyły swoje gównodzieła i zaczynają się nimi bawić. Bawią się w jebane zoo, w którym są same żyrafy i konie. Podchodzi do ciebie Staś ze swoimi spierdolonymi figurkami i pyta, czy chcesz się z nim pobawić. Wybuchasz śmiechem i mówisz mu, żeby wypierdalał, bo jego chujowe koniki i żyrafy nie dorastają do pięt twojemu zajebistemu modelowi. Rozdeptujesz jego zwierzaki. Staś zaczyna płakać. Wtem wchodzi do sali przedszkolanka. Każe ci uspokoić twojego syna Stasia i wracać z nim do domu.